Kacper Śnigórski, redaktor portalu piraci drogowi kropka p l.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Dużo dostajecie takich nagrań z wideorejestratorów?
Muszę przyznać, że to jest taka kula śniegowa, bo zaczęło się od dwóch, trzech tygodniowo, teraz dostajemy około setki nagrań tygodniowo. Potem my w tych naszych takich cotygodniowych podsumowaniach na YouTubie wybieramy dziesięć i prezentujemy je, ale proszę mi wierzyć, moglibyśmy śmiało z sześćdziesiąt siedemdziesiąt nagrań publikować. Nawet w tym momencie mi brzęczy telefon służbowy, to oznacza, że dostaliśmy kolejne nagrania.
Aha.
Ale moglibyście legalnie to robić?
Dzieje się na drogach.
Bo tak się zastanawiam właśnie, czy to jest na pewno sposób, który jest dopuszczalny w, w, według litery prawa.
Tak, w sensie.
Samo nagrywanie, samo posiadanie kamerki i wideorejestratora w aucie jest legalne, tutaj, ale podlega, podlega pewnym ograniczeniom, to znaczy ta kamerka nie może przysłaniać widoku kierowcy, bo jeżeli jest za duża, to kierowca może mieć mandat pięćset złotych. Nie może też nagrywać strategicznych dla polskiego systemu obrony miejsc, takich jak wojskowych na przykład.
To chyba złagodzono trochę, prawda, te, te
Tak.
Te, tak, teraz te przepisy zmieniono o tyle, że to było dosyć takie irracjonalne, że ktoś musiałby zasłaniać albo wyłączać wideorejestrator przy jednostce wojskowej, a to by tworzyło zagrożenie, jakby ktoś miał tam klikać w
przepisy. Mhm.
No tak.
trakcie jazdy, więc teraz już to ograniczono, bo wiadomo, że ustawodawca chciał w tym przypadku łapać tych, co faktycznie
Szpiegów.